Janusz i Grażynka w RMF FM.
Andrzej, przestań, ty się uspokój. Andrzej, to nie wypada, jesteś już duży, naprawdę. Andrzej, przestań wyć. No przecież ci dzwonię i mówię, Obajtek ci kupi i łańcuch, i co? Berło? No dobrze, no berło też, no. No słuchaj, tylko już się uspokój. No pa, pa, pa. Pa, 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 jej królewska mościu. No, już nosek obetrzyj. No pa, pa. Ten Andrzej, powiem ci, Janusz, naprawdę się rozhisteryzował strasznie, no.
Wiesz co, Grażyna? Wiesz co? Jeszcze koronę mu dajcie i futro z soboli.
Janusz, ty już nie bądź taki złośliwy, wiesz, no sam powiedz, czy to nie jest wstyd na całą Łomżę, żeby byle błyskotki takiemu mężowi stanu żałować?
No. No.
No co te łajzy z Senatu sobie w ogóle wyobrażają, Janusz?
No.
One nie przyznały naszemu Andrew repliki łańcucha wykonanego dla któregoś tam króla.
No to.
No tak mu tego żałują, słuchaj.
<laughs> Łańcuch, Grażyna, był dla króla Stanisława Augusta.
No co ty gadasz?
No tak gadam, no. Tak?
Stanisław August.
No.
Brzydal. To jest ten od carycy Suskiego?
Mhm.
Ten sam? Ten, która z koniem?
No dla tego samego.
To ten od niej?
No dla tego samego, tak, ten od niej. No ale Grażyna, powiedz mi, gdzie prezydent by ten łańcuch zakładał?
O. No na szyję, gdzie się łańcuchy zakłada?
No.
No.
Ale przy jakich okazjach? Do kąpieli? Na stok narciarski? No gdzie?
No chociażby, Janusz, ty wiesz, ja nawet sobie wyobraziłam, jak Andrzej idzie w slipkach niebieskich, plażą, w tym łańcuchu.
No.
No, to mi się zaczyna nawet też podobać. Janusz, ale w ogóle tak już na serio, to sobie wyobraź, jak on się spotyka z prezydentami innych krajów i ma na sobie taki dostojny łańcuch.
No. No.
Taki kajdan.
Nie wyobrażam sobie. Przecież nikt się z nim nie spotyka, Grażyna.
No jak nikt? No jak nikt?
No tak, no.
No czemu ty takie głupoty ludziom opowiadasz?
No jakie głupoty?
No jak? A ostatnio dzwonił do niego ten prezydent z Chin. Ty podobno Andrew z nim negocjował w sprawie szczepionek. No oczywiście i wygrał.
Tarararara.
I wygrał podobno.
Ta, no. Z jego zdolnościami negocjacyjnymi to dostaniemy z Chin zamiast szczepionek transport nietoperzy z Wuhan. Jak nie zastopujemy tego szaleństwa, Grażyna, w następnych wyborach, to skończymy w feudalnej Polsce. Feudalnej. Chociaż nie wiem, czy my już nie jesteśmy w feudalnym ustroju. Bo prezydent straszną pańszczyznę z tym rządem odwala.
Patrzę na ciebie, to ty za orkę się nie bierzesz jakoś, nie? Leżysz odłogiem, Janusz.
Bo uprawiam trójpolówkę.
Od 20 lat. No, na pewno nie orkę.